Idziemy? Zapraszamy panów. Dawaj, dawaj, dawaj,
Jagiellonia Białystok, która nadspodziewanie dobrze rozpoczęła sezon, w ostatnim niedzielnym meczu szóstej kolejki P K O B P Ekstraklasy podejmuje piłkarzy Górnika Zabrze, którzy na początku rozgrywek raczej zawodzą. Już w siódmej minucie świetna piłka od Adriana Dieguesa do Jose Naranjo. Naranjo mija Bielicę jeden do zera, ależ wymarzony początek spotkania dla Jagi. Jose Naranjo zdobywa pierwszą bramkę w Ekstraklasie. A w defensywie Górnika widać brak Jensena sprzedanego do Aberdeen. Jaga nie zwalnia tempa, piłka u Naranjo, ten w pole karne, Jesus Imaz wreszcie się doczekał, pierwszy gol Hiszpana w tym sezonie, ale siedemdziesiąty w Ekstraklasie. Imaz podwyższył na dwa do zera, a chwilę później doskonała okazja do tego, żeby Jaga prowadziła trzy zero, ale Sebastian Musiolik po strzale Miłosza Matysika wybija piłkę z linii bramkowej. Matysik mógł podwyższyć wynik na trzy zero, ale za to zawalił bramkę na dwa jeden, a strzelcem kontaktowego gola Sebastian Musiolik. Górnik nawiązuje walkę, ale tuż przed końcem pierwszej połowy Dominik Marczuk ucieka znów obrońcom, a konkretnie Kamilowi Lukoszkowi. I sędzia Tomasz Kwiatkowski orzeka, że Lukoszek zasłużył za ten faul na czerwoną kartkę. Górnik od czterdziestej piątej minuty gra w dziesiątkę, ale to nie koniec złych informacji dla Zabrzan i wspaniałych informacji dla Jagi. Fenomenalny gol Bartłomieja Wdowika z rzutu wolnego. Adrian Siemieniec zadowolony. No a Wdowik staje się specjalistą od zdobywania bramek z rzutów wolnych. To jego drugie trafienie w tym sezonie. Po przerwie Jaga wciąż ma przewagę. Dominik Marczuk korzysta z asysty Jarosława Kubickiego i dwudziestolatek podwyższa na cztery jeden. Później jeszcze wprowadzony z ławki Afimico Pululu marnuje doskonałą okazję ku temu, aby wynik był jeszcze wyższy. Ostatecznie kończy się rezultatem cztery do jednego. Jagiellonia rozbija Górnika Zabrze. Jagiellonia Białystok zostaje liderem P K O B P Ekstraklasy. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.